Zadanie 6. Na uszycie 90 jednakowych bluzek w rozmiarze S potrzeba tyle samo materiału, ile na uszycie 60 jednakowych bluzek w rozmiarze L. Przyjmijmy, że na uszycie większej lub mniejszej liczby bluzek potrzeba proporcjonalnie więcej lub mniej materiału. Uzupełnić zdania. Wybierz odpowiedź spośród oznaczonych literami A i B oraz odpowiedź spośród oznaczonych literami C i D. Na uszycie 240 bluzek w rozmiarze S potrzeba tyle samo materiału, ile potrzeba na uszycie bluzek w rozmiarze L. I na uszycie dwóch bluzek w rozmiarze L potrzeba tyle samo materiału, ile potrzeba na uszycie bluzek w rozmiarze S. Tak jak w treści zadania wspomniano, przyjmij, że na uszycie większej lub mniejszej liczby bluzek potrzeba proporcjonalnie mniej lub więcej materiału. Dlatego zastanówmy się nad tymi proporcjami. Ile razy mniej mamy bluzek L niż bluzek S? Czyli w mianowniku przyjmijmy sobie 90, bo chcemy właśnie wyliczyć ten stosunek bluzek L do S. Ten stosunek tutaj nam wyjdzie 2/3, czyli jeżeli ileś mamy tam bluzek S, to 2/3 mniej będziemy mieć bluzek L. Z kolei zastanówmy się nad bluzkami S, ile razy ich jest więcej, czyli 90 przez 60, tak. Z kolei to nam daje 3 drugie, tak, czyli mamy jedną i jedną drugą. To znaczy, że wyprodukujemy o jedną i jedną drugą bluzek S więcej. Teraz wróćmy do naszego zadania, czyli mamy 240 bluzek i chcemy wiedzieć, ile wyprodukujemy tych bluzek L. Skoro wiemy, że 2/3 mniej, czyli 240 razy 2/3, tak, czyli 240 na 3 dodaje nam 80, czyli 80 razy 2 to się równa 160. To znaczy, że będziemy mogli wyprodukować 160 bluzek, czyli odpowiedź A. Następnie przejdźmy do drugiego zdania. Na uszycie dwóch bluzek w rozmiarze L. Mamy tutaj tą naszą proporcję 1 i 1 druga, to znaczy, że 2 razy 1 i 1 druga to będzie ilość naszych bluzek S.
A to daje nam 3. To znaczy, że wyprodukujemy 3 bluzki za tą samą ilość materiału.